There she is inside a train, and now she's leaning back. She's got money for one day and nothing in the brain. And she knows that it's forever, and she'll never ever return.
Dolarów to są straty właśnie sektora rolniczego, ale nadal jest bardzo ważną częścią gospodarki ukraińskiej, a to dlatego, że gospodarka ukraińska spadła o co najmniej trzydzieści procent.
Jedno miasto chciałoby z tym zrobić porządek i nie jedno nie wie zupełnie, jak się za to zabrać. Troszeczkę inaczej może być na północy naszego kraju. Już niebawem połączymy się z ludźmi stamtąd i zapytamy.
Dookoła Europy, który przeprowadziliśmy w warunkach pandemicznych, bardzo trudno.
Prawda? Nie wiem, czy się zgodzisz.
Tak, jak najbardziej. Słusznie zauważyłeś, to
В двадцать два тридцать.
Minały rozgotowany makaron ze stresu, ponieważ jest to no, pierwsze wydarzenie Poznań jest gospodarzem, a ja jestem dyrektorem tego całego zamieszania. Dlatego oczywiście no, jest, jest to duża odpowiedzialność, ale częścią integralną tych zawodów są milongi, czyli to, co właśnie mówisz. Jak się kończy jakaś runda zawodów, wszyscy
I to z modemem za free. No to jedziemy. New Światłowód teraz za jedyne trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć miesięcznie. A jak chcesz, to New
Glorious, rappers be boring us with rhymes so conventional. Days in the maze when they hear the three-dimensional lyrical skills of the insect in motion. Coasting down floating with a bag of magic potion. Now I'm rolling with the seven in the crescent.
Pogody jest firma Grzegorz Pyka. Skup, przetwórstwo i sprzedaż artykułów mięsnych.
Śląskich w Katowicach do skweru Powstań Śląskich w Parku Śląskim w Chorzowie. W tym roku impreza wpisuje się w święto flagi. Uczestnicy pobiegną z biało-czerwoną flagą. Więcej informacji i zapisy na stronie internetowej w w w kropka bieg bohaterow kropka p l. Na Bieg Bohaterów zaprasza Jakub.
Zjednocz Kościół swój, ucz nas Ewangelii.
Alpinista i pierwszy w historii człowiek, który
Komfortowego słuchania życzy sponsor konkursu, dystrybutor miesięcznych soczewek kontaktowych Bausch and Lomb Ultra.
Na radiowych stronach zabawa, co by było gdyby? Wyobraźcie sobie, że macie osiem godzin ekstra w ciągu doby. Na co ten czas przeznaczycie?
Siente el bajo que va subiendo, tráeme el alcohol que quita el dolor. Vamos a juntar la luna y el sol. Súbeme la radio que está mi canción. Siente el bajo que va subiendo, tráeme el alcohol que quita el dolor. Hoy vamos a juntar la luna y el sol. Ya no me importa nada, ni el día ni la hora. Si lo he perdido todo, me has dejado en las sombras. Te juro que te pienso, hago el mejor intento. El tiempo pasa lento y yo me voy muriendo. Y yo me voy muriendo. Si llega la noche y tú no contestas, seguro me quedo esperando en tu puerta. Vivo pasando las noches en vela.
Nieboskłonie. Zwykle w szczycie
Siente el bajo que
Wieku obudził polskość w mieszkańcach Górnego Śląska, przypomina dyrektor katowickiego oddziału.
Ultra, gratuluję.
<laughs> Dziękuję bardzo.
Proszę bardzo, ja mam...
That much is true. But even then I knew I'd find a much better place, either with or without you.
Kontaktowych Bausch and Lomb Ultra.
Mówiłeś mi, że przyciągasz.
Niskoemisyjnego, czy nie takiego emisyjnego, bo niskoemisyjny byłby wtedy, kiedy byśmy mieli możliwość wyłapywania, wychwytywania jeszcze gazu.
Symbol getta, symbol Warszawy, symbol piosenki żydowskiej, ale ostatnio pojawiła się historia.
Patrzyłeś jak w
Myślałem, że odbiorę Evropa dwa z Czech, z pradziada, ale nie udało się.
Kiedy się rozstaje ze swoim partnerem, ale nie wiemy dlaczego.
Za dwadzieścia pięć minut będzie godzina czternasta. Tutaj Radio Wrocław, program trzynasta Nuta, wydanie specjalne z Jeleniej Góry. Jesteśmy na placu ratuszowym i czekamy na Państwa. Mamy jeszcze sporo pysznych krówek i ma-
Kierując go, można powiedzieć, w dwa aspekty. Jeden to jest aspekt militarny, pokazanie, że obszar inicjatywy Trójmorza może rozwijać się gospodarczo, mogą
By your side, if you wanna give love.
Jak kruche szkło jest wciąż mój los, mój los.